W ciągu 3 godzin straciła dach nad głową i poczucie bezpieczeństwa. Pani Monika jest wstrząśnięta, nie chce pokazywać twarzy.
Na chwilę obecną nie da oszacować się strat, ponieważ są zbyt wysokie. My też jesteśmy w szoku dalej. Powiem pani szczerze, ucierpiało wszystko, co mieliśmy tutaj.
W niedzielę nad ranem w pierwszej kolejności ewakuowali swoje dzieci i rodziców. Stracili jednak dorobek życia, woda sięgała tu metra. Dom nie nadaje się do zamieszkania.
Na chwilę obecną mamy tylko podłączony częściowo prąd, żeby móc podłączyć osuszacze, które po prostu będą wyciągać tą wilgoć z tego domu. Ale nie możemy tutaj na razie przebywać i absolutnie kategorycznie nie mogą tutaj przebywać dzieci.
Rodzina została objęta wsparciem Ośrodka Pomocy Społecznej w Zebrzydowicach. Na razie nocują w lokalu gminnym. Pomoc w postaci zbiórek podczas mszy obiecała tutejsza parafia, która także ucierpiała.
Piwnica została zalana i strażacy dwa razy wypompowywali wodę. A jeśli chodzi o kościół, to woda nie dotarła do tego miejsca, natomiast tutaj strażacy rano w niedzielę przyjechali, żeby zblokować tą wodę, która tutaj wylała z Piotrówki i skierowali ją właśnie poza cmentarz, aczkolwiek wiele grobów ucierpiało w tym sensie, że no rzeczywiście woda tam dotarła.
W wielu miejscach dotarła także do szamb przydomowych oczyszczalni i śmietników. Trafiając do domów i piwnic, wsiąkła w meble i ściany. W Zebrzydowicach trwa wielkie sprzątanie po powodzi. Gmina podstawiła 6 kontenerów na odpady.
Chcemy, żeby to wszystko szybko odbyło, żeby tutaj nie doszło do jakiegoś zagrożenia epidemiologicznego. Kwestia oczyszczalni, które u nas funkcjonują, one nie zostały zalane, ale jakoś tam pracowały i nie były wyłączone w żadnym momencie, więc jakby tutaj też takiego większego zagrożenia nie ma.
Wnioski o pomoc rządową złożyło tu około 100 rodzin.
Dużą ilość środków czystości dostaliśmy tutaj z lokalnego sklepu. To przynajmniej na ten moment w pełni zaspokaja nasze potrzeby. Wodę dowozimy głównie do tych mieszkań, gdzie były zalane studnie, a osoby nie są podłączone do wodociągu.
Większość mieszkańców Zebrzydowic cały czas ma dostęp do bieżącej wody.
To jedno osiedle, szacujemy to na około 350 osób. Występują tam bakterie grupy coli, ale to nie to samo co Escherichia coli. Także jest to zagrożenie, ale po przegotowaniu ta woda jest bezpieczna.
Podobnie w innych miejscowościach regionu, w powiecie cieszyńskim, między innymi w Ustroniu Poniwcu, Kończycach i Rudniku. Woda nadal absolutnie nie nadaje się do spożycia w kilku miejscowościach powiatu bielskiego, między innymi w Dankowicach i w Starej Wsi.
Państwowa Inspekcja Sanitarna w permanentny sposób teraz ciągle w zasadzie monitoruje jakość wody podawanej nam jako odbiorcom do korzystania. No niestety w kilku przypadkach mamy przekroczenia głównie parametrów mikrobiologicznych i te przekroczenia są publikowane na stronach państwowych powiatowych inspektorów sanitarnych.
Aby ci, którzy stracili majątek i dorobek życia, nie stracili też zdrowia. Marta Janota, Aktualności.
Dzieci, zwierzęta.